Dobra, moi drodzy, zobaczmy tutaj pierwszy sklep, czyli tutaj mamy żabkę. Czyli muszę ją szybko okraść, żeby dostać pierwsze pieniądze i żeby odblokować pierwszy okradnięty sklep. Wchodzę i to jest napad, to jest napad, szybko oddawaj pieniądze.
Dobra, dobra, tylko mi nie rób krzywdy i czy masz aplikację żabki do skanowania?
Jaką aplikację żabki? Dobra, ja nie mam żadnej aplikacji żabki, dobra, przesuń się lepiej. Teraz kładę tutaj bombę, moi drodzy, szybko odpalam bombę i pum. Dobra, biorę szybko pieniądze, uciekam na mój motor, patrzę, jakie dużo pieniędzy, ze sto dolarków mam. Ej, ale patrzcie, goni mnie teraz jakiś policyjny motor tutaj. Dobra, moi drodzy, tutaj mamy takie jakby wyrzutnie, będę uciekał. O nie, spadłem. Dobra, kurde.
Dobra, ciekawe, gdzie on, gdzie on zniknął.
I dobra, moi drodzy, widzieliście, on teraz pojechał tam do góry, a ja pojechałem tutaj na dół i teraz mogę szybko jechać do mojej bazy. Dobra, moi drodzy, zobaczcie, mamy kolejny sklep do kradnięcia i tym razem to będzie Starbucks. Więc jak widzicie, tutaj jest, jest jeden klient i tutaj mamy sprzedawcę, którego będziemy musieli okraść. Więc ja już tutaj wbijam, dobra, tutaj kulturalnie tutaj jest, dzień dobry, dzień dobry, proszę tutaj kawkę zamawiam, tak, tak.
E, Dzień dobry, dzień dobry, proszę tutaj dla pana kawka, należy się piętnaście robuxów.
Dziękuję, ale dobra, teraz bądź cicho, bo ja tutaj robię teraz napad i teraz dajesz wszystkie pieniądze naraz.
E, Dobra, dobra, tutaj masz w kasie, musisz tutaj przejść obok.
Dobra, moi drodzy, to zobaczcie, ja tutaj szybko kradam sobie wszystko pieniądze. Ej, moi drodzy, on teraz dzwoni w tej chwili na policję, ale dobra, tutaj mam otóż dziesięć tysięcy robuxów, więc ja szybko tutaj uciekam, jak widzicie. Zobaczcie w tej chwili, policjant zamiast jechać po mnie, podjechał właśnie teraz w tej chwili pod ten sklep. Więc ja, moi drodzy, jestem bezpiecznie, więc to znaczy, że będziemy mogli okraść kolejny sklep. Dobra, moi drodzy, teraz okradamy w tej chwili otóż tutaj te muzeum. Więc to jest kolejny nasz sklep na nasz, na naszej liście do okradnięcia. Tutaj na razie tutaj nic nie robię, tutaj ho, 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 i się porozglądasz, tak, tak. Dobra, zobaczcie, tutaj mamy te najdroższe obrazy, które są tu już w takich laserach, żeby trudniej było je ukraść. Go, moi drodzy, ja tutaj teraz muszę zrobić, nie wiem, szybko, yy, dobra, o nie, włączył się alarm, dobra, szybko muszę ukraść ten obraz. Dobra, moi drodzy, schowałem teraz ten obraz tutaj do tej, do tej torby.
Co ty robisz? Ja w tej chwili dzwonię teraz na policję. Ukradłeś nasz obraz warty dziesięć milionów robuxów.
O, moi drodzy, to jest warte dziesięć milionów robuxów, dobra, ja szybko uciekam, gdzie jest tutaj mój ten samochód? Dobra, moi drodzy, ja szybko uciekam, ale patrzcie, tutaj już jest policja w tym miejscu. Dobra, moi drodzy, moi drodzy, będziemy musieli szybko przed nim uciec. Ale dobra, moi drodzy, na szczęście ja znam różne tutaj stanty i otóż takie, jak widzicie, rampy, więc tutaj będziemy musieli zaraz się wybić. O kurde, coś mi teraz nie wyszło. Ale dobra, moi drodzy, patrzcie, tutaj musimy szybko się wybić i pum. Zobaczcie, w tym miejscu otóż będziemy musieli jechać do góry, patrzcie, o tutaj. Moi drodzy, teraz tutaj i pum. Moi drodzy, zobaczcie, on właśnie w tej chwili chyba nas zgubił, bo idzie w zupełnie innym kierunku. Więc to oznacza, że będę miał upgrade do okradnięcia kolejnego sklepu. Dobra, moi drodzy, otóż teraz mam tutaj stację benzynową do okradnięcia, jak widzicie, otóż w tym otóż miejscu. I otóż tutaj obok mamy sklep z samochodami, więc od razu tutaj będę chciał ukraść jeszcze ten sklep na raz oraz ten sklep. W porządku, okradnijmy sobie tutaj stację benzynową, ja tutaj dobrze, dzień dobry, dzień dobry, tutaj hot doga poproszę.
Jasne, jasne, tutaj pan może, obu, o, tutaj obok pan może sobie już go zrobić w tym otóż miejscu.
Dobra, moi drodzy, teraz sobie tutaj biorę hot doga. Ej, patrzcie, serio, mam tutaj hot doga, miam, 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 miam. Ale dobra, moi drodzy, to te, tak naprawdę, proszę pana, to jest napad i musi pan w tej chwili odejść, bo ja tutaj robię teraz napad na pana, tak, tak.
To jak to, jak to?
Jak nie możesz tak przecież, co ty robisz?
Moi drodzy, kolejny będzie napad na sklep, tutaj ja kładę bombę kulturalnie i pum. Ej, dobra, zobaczcie, samochody, y, samochody, samochody, pieniądze tutaj mamy i teraz musimy iść tutaj do tego sklepu, żeby ukraść ten, ten tutaj samochód. Więc dobra, moi drodzy, jak coś, proszę pana, tutaj pana okradam, tak, tak, z samochodu, tak, tak, to już jest mój samochód.
Jak to przecież tak nie można, co pan robi w tej chwili?
Dobra, dobra, ja, ja już odjeżdżam, moi drodzy, <laughs> ukradłem kolejny samochód, więc mamy teraz dwa sklepy za nami. Będziemy mogli teraz okraść kolejne sklepy. Dobra, moi drodzy, zobaczcie, mamy tutaj kolejny sklepik, będę chciał okraść od razu ten sklep, zobaczcie, fryzjera, tutaj lody oraz ten sklep, będę chciał okraść wszystkie naraz. Jeśli mi się to uda, moi drodzy, tutaj parkuję mojego vana i dobra, na początku idę do fryzjera. I proszę pani, to jest w tej chwili napad.
To jak to, jak to, to przecież jak nie można, ja zaraz dzwonię po policję.
Nie no, nie może pani dzwonić po policję, ale jeszcze w międzyczasie musi pani mi zrobić nowe włosy, bo chcę nową fryzurę mieć, zanim pani ją okradnie. O, moi drodzy, zobaczcie, jakie mam teraz włosy, zobaczcie, co to są za włosy, jakieś takie kolorowe, dziwne. Ale to mi się, proszę pani, nie podoba, więc ja pani otóż tutaj kładę bombę i to już jest koniec pani lokalu. Dobra, i teraz pani oddaje pieniądze, dobra, tutaj dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo. I teraz, moi drodzy, wchodzę od tyłu do następnego sklepu. Tutaj mamy kolejny sklep i to są lody. Dzień dobry, dzień dobry.
Y, Dzień dobry, dzień dobry, co panu jest z włosami, co panu zrobili?
Pan co, byłem u fryzjera przed chwilą, naprawdę bardzo, bardzo źle mi obcięli. Dlatego chciałem też lody z tego powodu, a tak naprawdę chcę od pana pieniądze, więc natychmiast musi pan dać mi pieniądze.
Y, Co, jak to, jak to? Przecież nie mogę, nie może pan tak, ja dzwonię w tej chwili też na policję.
Ej, moi drodzy, on w tej chwili nadusił tutaj guzik na, tutaj na dole na ladzie, więc zaraz będzie policja, więc ja tutaj szybko muszę ukraść, więc w tym razem tutaj nie ma pieniędzy. O, lody sobie ukradnę, dobra. Proszę pana, ja panu otóż nie wiem, ja panu robię skargę, nie da się pana w ogóle dobrze okradać, więc dobra, ja tutaj szybko idę do, do ostatniego sklepu tutaj, na automaty, więc dobra, tutaj szybko, moi drodzy, muszę ukraść. Więc dobra, moi drodzy, jak widzicie, ja teraz sobie rozkręcam ten automat, żeby zabrać z niego pieniądze. Ale zobacz, moi drodzy, w tej chwili tutaj jedzie właśnie policja. Więc dobra, ja tutaj szybko muszę uciec. Udało mi się na szczęście zabrać pieniądze, ale dobra, o nie, tutaj już jest policja.
Stój, stój, policja, zatrzymaj się.
Ej, moi drodzy, zobaczcie, on właśnie w tej chwili strzela, więc dobra, ja szybko tutaj muszę uciekać moim van. Ale zobaczcie, te trzy sklepy nam się udało okraść, więc mamy kolejny sklep odblokowany, więc mało sklepów się zostało do okranięcia, ale patrzcie, on w tej chwili mnie teraz goni. Tutaj będę musiał szybko pojechać jakimi jakby rampami, jak widzicie, więc tutaj na początku jedziemy w te miejsce. Dobra, moi drodzy, tutaj szybko uciekam, więc jadę tutaj do góry, na tą górę. Dobra, moi drodzy, tutaj szybko zjeżdżam w ten, ten sposób i o nie, o nie, ej, patrzcie, moje auto teraz spadło i prawdopodobnie też tam tutaj wpadnie. Ej, moi drodzy, zobaczcie, o właśnie o to mi chodziło, właśnie jego samochód też tutaj spadł. Moi drodzy, szybko idę tutaj na taki jeden secret, jak dobrze wiecie. Mamy tutaj otóż to miejsce, to takie coś i tutaj, moi drodzy, teraz będę u-, ucieknę. I dobra, moi drodzy, patrzcie, ja teraz właśnie uciekam do mojej bazy. Jestem tutaj już pod moją bazą, więc tutaj szybko ja idę do mojej bazy. Więc co, moi drodzy, oznacza, że mamy kolejny upgrade. Dobra, moi drodzy, mamy, mieliśmy kolejny upgrade, więc teraz okradamy tutaj sobie bibliotekę, jak widzicie, i okradniemy sobie też tutaj ten sklep z telefonami oraz tutaj tą pocztę. I dobra, moi drodzy, tutaj wchodzę sobie do sklepu biblioteka, z biblioteką. Dzień dobry, dzień dobry pani, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, pomóc panu jakoś?
Nie, ja proszę pani, się tylko rozglądam sobie tutaj.
E, ale no dobrze, dziękuję, dziękuję. Ale dobra, moi drodzy, jak, jak widzicie, ja szybko tutaj wyjmuję w plecaku. I dobra, patrzcie, ja tutaj pakuję wszystkie najdroższe książki, jak widzicie, do tego boksa.
Co pan robi? Czemu pan wszystkie nasze najdroższe książki pakuje do boksa? Ja zaraz dzwonię w tej chwili po policję.
Co jak to ja żeby ja szybko chowam tego boksa z najdroższymi książkami, idę jeszcze szybko, żebym zdążył okraść sklep z telefonami. E, dzień dobry, dzień dobry.
E, Dzień dobry, dzień dobry, witam pana. Pomóc panu w, jaku, w czymś jakoś?
E, tak, tak, oczywiście, jak pan mi pokaże najdroższy telefon w tym sklepie, jaki państwo macie.
Wie pan co, to jest nasz najdroższy telefon otóż w naszej aktualnej ofercie.
E, no dobrze, ja tutaj się mu przyjrzę kulturalnie, no wygląda ciekawie, dobra. Ja sobie tutaj wezmę, dobra, dobra.
Co pan robi z naszym najdroższym telefonem? Niech pan natychmiast go tutaj odłoży w tej chwili.
Wie pan co, bo ja nie wiem, czy pan wie, ale ja teraz pana okradam, tak, tak, więc tutaj do widzenia, do widzenia. Ale zobaczcie, moi drodzy, to właśnie w tej chwili jedzie policja, więc ja tutaj, zobaczcie, od razu wykorzystam tej okazji. Ej, zobaczcie, tam mamy właśnie samochód teraz dostaw, tutaj dostawę z paczkami, więc może to będą jakieś fajne paczki do okradnięcia. Więc ja od razu kradnę cały samochód. I zobaczcie, i on w tej chwili się pomylił i właśnie poszedł teraz na zaplecze, zamiast mnie gonić.
Ej, dobra, gdzie on jest? Czemu on zniknął? Gdzie on się podział?
A my w tej chwili jedziemy do naszej tajnej bazy. I dobra, moi drodzy, jak widzicie, teraz będziemy okradać galerię handlową. Więc taki już mamy poziom duży, że będziemy teraz okradać galerię handlową, więc ja tutaj szybko sobie idę. Widzicie, tutaj na szczęście nikogo nie ma przy kinie. Czy jeszcze mogę sobie tutaj trochę popcornu ukraść? Oczywiście, miam, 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 miam. Ale dobra, my idziemy tutaj otóż do McDonalda ukraść otóż Big Maci i nie tylko, więc dobra, patrzcie. Tutaj są jacyś ludzie już siedzą i dzień dobry, dzień dobry, ja bym chciał złożyć zamówienie.
Dzień dobry, dzień dobry, niech pan poda, co by pan chciał tutaj zamówić.
Ja proszę pana poproszę zestaw za dziesięć tysięcy robuxów, tak, za dziesięć tysięcy robuxów poproszę zestaw.
Jasne, już się robi, proszę pana, tutaj będzie pan miał otóż to w kartonach, więc muszę pan jakoś sobie to przenieść.
Dobra, moi drodzy, zaraz będzie moje jedzenie już gotowe.
Dobrze, proszę pana, tutaj jest pana złoty burger, otóż w tym tutaj boksie.
I dobra, moi drodzy, oddał mi teraz do tego burgera w tej chwili. Patrzcie, jak on fajnie wygląda.
Należy się dziesięć tysięcy robux.
Ale moi drodzy, ja niestety teraz zakończę nic nie mam, bo wszystko zostało w mojej dziupli, więc wie pan co? Ja tutaj jeszcze do pana pójdę, niech pan tutaj się lepiej odsunie, tak, tak, niech pan tutaj się odsunie.
Co pan ma na myśli? Co, co, co pan robi z tą bombą w tej chwili?
Wie pan co, tutaj kładę tą bombę teraz i pum. Moi drodzy, zobaczcie, że pieniądze mi się dało, więc ej, on dzwoni już po policję. Więc dobra, moi drodzy, ja tutaj idę sobie do... Dobra, dobra. Moi drodzy, więc co znaczy, że udało nam się okraść galerię, więc zostało nam już niewiele sklepów do okradnięcia. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, teraz przyszedłem do kolejnego sklepu, czyli sklep, otóż tutaj jak widzicie z broniami. Jak widzicie, teraz będę potrzebował kolejną broń, żeby zrobić kolejne napady, taką lepszą broń jakąś. I dzień dobry, dzień dobry, ja poproszę najlepszą broń, taką bardzo dużą, żeby tutaj przestraszyć, jak będę kogoś okradał.
E, Dobra, dobra, już tutaj panu pokazuję. Ta broń moim zdaniem będzie odpowiednia dla pana.
Yy, dobra, to ja mogę ją zobaczyć, poproszę.
Dobrze, dobrze, oczywiście będzie mógł pan tutaj zobaczyć, panu tutaj ją zaraz podam. A już panu podaję, o tutaj proszę bardzo.
O dobra, dziękuję bardzo tutaj, no widzę, bar bardzo fajna, a pani jak ocenia, będzie fajna tutaj?
E, tak, chyba będzie odpowiednia, zależy do czego pan tutaj ją potrzebuje.
Wie pan co, ja tutaj potrzebuję do okradania tutaj różnych sklepów. Ej, co ja powiedziałem? Nie, nie, to tak niemiło zabrzmieć.
Jak do okradania, w tej chwili proszę pana dzwonię na policję.
Ale dobra, moi, moi drodzy, ja już uciekam z tą bronią, bo i tak musiałem ją ukraść, bo wiecie, w tym odcinku chodzi o to, żeby okradać bronię. Ale jak widzicie, czy tam już jest policja? No nie, moi drodzy, więc ja szybko tutaj muszę uciec z tą bronią, na szczęście tutaj przebiję mu opony w tej chwili.
Ja?
Dobra, moi drodzy, jak widzicie, on wjechał tutaj do basenu w tej chwili. Dobra, przydała już mi się dzisiaj broń, ale to oznacza, moi drodzy, że mamy kolejny upgrade. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, teraz poszedłem do sklepu z ubraniami, żeby kupić jakieś nowe ubrania Gucci, nie tylko. Albo nie, przejęzyczyłem się, przecież jak kupić, będę musiał je ukraść przecież, bo w tym odcinku okradamy każdy sklep na Brookhaven. Więc proszę pana, tutaj poproszę jakieś najdroższe ubrania Gucci.
Jasne, jasne, już panu tutaj zaraz pokażę. Ubrania najdroższe w naszym sklepie znajdują się otóż w tym tutaj miejscu. Więc może tutaj pan sobie coś wybrać dla siebie.
Dobra, moi drodzy, w ogóle to gdzieś dziwnie niepodejrzanie wygląda, że tutaj mam, moi drodzy, kominiarkę założoną. Ale dobra, ja tutaj sobie idę wybrać teraz jakieś ubranka. I pum, dobra, moi drodzy, zobaczcie, znalazłem takie ubranka w tym sklepie Gucci, widzicie, taki nie że dres, ale taki jakiś niebieski, bardzo mi pasuje tutaj do mojego skina.
Wygląda pan w nim świetnie, kosztuje jedyne dwa miliony robuxów.
I dobra, moi drodzy, więc ja tutaj już panu płacę, proszę bardzo, tutaj o, to, na, to moja zapłata.
Co pan robi? Czemu pan położył tutaj w tej chwili bombę?
Wie pan co, bo ja niestety nie mam pieniędzy, więc ja tutaj położę panu bombę i myśl, mam nadzieję, że panu się ona przyda. Tutaj idę, dobra, do widzenia, do widzenia i pum! Ej, moi drodzy, zobaczcie, w tej chwili tutaj się pali, więc będę musiał szybko uciec i zaraz będę gotowy, żeby okraść ten otóż, moi drodzy, bank. Ale zanim to, moi drodzy, muszę jeszcze zrobić jedną rzecz. Ej, dobra, moi drodzy, zobaczcie, w tej chwili mamy os-, już przedostatni sklep do okrajęcia, czyli tą restaurację. Jak już myślicie, to po prostu ukradnę jedzenie i za nie nie zapłacę.
Y, Dzień dobry, dzień dobry, proszę podać zamówienie, które mam panu przyjąć.
E, wie pan co, tutaj poproszę jak coś do picia, po prostu coś do picia tym razem, jakąś kolkę, tak, tak.
Jasne, jasne, już tutaj panu o, zaraz daję.
Ej, dobra, moi drodzy, zobaczcie, właśnie w tej chwili dostałem kolkę. Nie pan tutaj chwilę poczeka, tutaj do pana wejdę, tutaj o.
Co pan robi w tej chwili? Tutaj nie można wchodzić.
Wie pan co, tutaj kładę sobie w tej chwili bombę, tak, tak i pum. <laughs> Dobra, moi drodzy, zobaczcie, w tej chwili ukradłem pieniądze i tutaj szybko, szybko dojadę auto. O nie, czemu za mną tutaj w tej chwili policja? I dobra, moi drodzy, ja muszę w tej chwili szybko uciec, jeszcze jak widzicie trochę przedłużymy napad na bank, bo muszę w tej chwili najpierw zgubić policję. Więc moi drodzy, ja tutaj znam dużo skrótów w brookhaven R P, więc dobra, tutaj szybko jadę w tym miejscu i pum. I dobra, moi drodzy, wpadłem teraz do dziury, niestety coś mi nie wyszło, ale chyba właśnie oto w ten sposób go zgubiliśmy, więc moi drodzy, zaraz będziemy gotowi, żeby napaść na bank. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, będzie, jestem już przygotowany teraz do kradnięcia ostatniego sklepu, którym jest właśnie w tym, ten, ten bank. Więc moi drodzy, ja w tej chwili otóż wchodzę od tyłu, żeby zaskoczyć tutaj tego pracownika banku, więc tutaj w tymi otóż drzwiami, dobra, tutaj powoli. Wyjmę sobie tutaj broń i niech pan tutaj nie odwraca ręce do góry, to jest otóż napad na bank w tej chwili, tak.
Karta dostępu jest tutaj na stole, niech pan mi nie robi krzywdy.
I dobra, moi drodzy, tutaj biorę otóż sobie szybko tą kartę, jak widzicie, idę sobie tutaj do góry szybko, żeby okraść bank, to sobie tutaj, dobra, kładę sobie tutaj bombę w tej chwili, moi drodzy, i pum. Patrzcie, ile to jest pieniędzy teraz, moi drodzy, więc za szybko sobie tutaj biorę tutaj do mojego plecaka, jak widzicie tutaj, o, tutaj biorę, biorę. I jak widzicie, moi drodzy, te pieniądze ledwo zmieściły się tutaj do mojego, do mojej torby plecaka. Więc dobra, moi drodzy, ja w tej chwili będę uciekał teraz i dobra, i pół... Y, y, czemu to jest w tej chwili policja?
Jesteś zatrzymany za napadnięcie na wszystkie sklepy, które są na Brookhaven R P.
No nie, moi drodzy, właśnie zostałem złapany.
Idź jeszcze raz z nami otóż do naszego policyjnego radiowozu.
O nie, moi drodzy, zobaczcie, tutaj już jest ich samochód, pójdę, pójdę naprawdę teraz do więzienia. Właśnie trafiłem do więzienia, wy pamiętajcie się zostawić łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i pamiętajcie, żeby nie okradać sklepu, bo i tak poniesiecie konsekwencje. No i ja z wami się żegnam, narka.